Serwus, to jest Skelet. Jest bardzo serdecznie w kolejnym odcinku do Minecrafta. W dzisiejszym odcinku oczywiście nagrywam sobie kolejny odcinek, tak. I będą dzisiaj odcinku dwa. Znaczy dzisiaj będą dwa odcinki, bo że w dzisiejszym odcinku będą dwa. W dzisiejszym odcinku ulepszamy most i idę, patrzcie. Idę po stronę brzyki i idę zrobić, wiecie, te fajne rzeczy. Idę zbudować tę drugą wieżę, tak. Lecimy zbudować tę drugą wieżę. Gram bez tych teksturpaków. Mogliście zobaczyć nowy odcinek działo, tak, na którym zbudowałem tamto działo. Chcę wam powiedzieć jedno. Przez przypadek odcinek działo ten, bo ja zacząłem zmieniać nazwę, co nie? I zmienić playlistę. A najpierw wrzuciłem odcinek działo, a dopiero potem wrzuciłem te inne odcinki, rozumiecie, co nie? No i wiecie, co się wtedy stało. Kurde. Dirt. O Boże, nie, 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 kupię kamerkę się włączyła, nie ta? O Jezu, i tak muszę iść spać. W Minecrafcie oczywiście, nie w prawdziwym życiu. No i grałem bez teksturek, bo w sumie ten normalny Minecraft jest ładniejszy. Nawet mi się zdaje w sumie. Oczywiście do szklarni mam lepszą, mam 27 i ona będzie trochę wyższa. No, nie mam zamiar tam, bo się dość trzcinę. Trzcinę. No i tak mam już dużo farm, czego się cieszę jej. Jest fajnie, że mam dużo farm. Poczekajcie chwilę, przyjdę. To jest sekundkę potrwać. Dobra, lecę ludzie. Nie wiem. Dobra, jestem, tylko sobie nastawię stoper. Dobra, szybko. Dobra, a teraz około ile tam minut. Aha, zapomniałem. Dobra. I lecimy, lecimy. Z odcineczkiem. Let's go! A, w ogóle ten skin mi się mega podoba. Zresztą sobie tak to sobie nie grał ci skinem, który mi się nie podoba. Ciekawe, czy są to takie osoby, które grają skinem, które mi się nie podobają. Na pewno są. Na przykład jak grałem tamtym skinem, to on dla mnie był na spoko, ale no nie był taki. Chciałem, bo ja od dawna chciałem mieć już lamika. Takiego. A? Nie, czy mi starczy? Nie jestem pewien, ponieważ ostatnio nie pamiętam. Nie wiem, może nie starczy. Wtedy będzie przypał, ponieważ całego stone'a zużyłem na działo. O nie. Nie! Jezu. Najgorzej, jak zwykle. Jezu, nie starczy. Jezu.
No. Na pewno mi nie starczy. No właśnie. Muszę stworzyć więcej stone bricków, a ja nie mam tych. Patrzcie, pokażemy takiego bricka. Trzeba tak tylko do góry i wtedy będziecie mogli płynąć bez tego. No, bez, że po prostu to nie będzie was obowiązywało. Znaczy to będzie, ale wy będziecie mieli po prostu to gdzieś. Jezu. Po prostu no. Zdaje się, że to nie będziecie tracili bąbelku. O. Jezu. Tylko teraz muszę tam znowu wejść. Boże, no nie! Jak zawsze, Boże, no. Dirta nie zmieniałem, mi się nie chce, no tylko 31 dirta. Jezu. Najgorzej. Lecę idę budować szklarnię. Zrobię to pomiędzy odcinkami, nie będę sobie tutaj chodził. Wszystko już chrzani. Jezu. Dobra, lecimy. No dobra, zrobię to za chwilę. No. Tak, nasza szklarnia przepiękna, kurde. No, what the fuck? No Boże, no Jezu, wszystko mi się tu tam się pieprza, a to mi się jeszcze, kurde, no. Boże. Jezu. Jezu, jak zwykle muszę niszczyć wszystko. Jezu, nie to. Boże. Chyba najgorszy, najbardziej denerwujący mnie odcinek ever. O, urosło mi już trochę. Między odcinkami, po tamtym odcinku trochę zbierałem, no i co? I kilka chwil później wszystko, już dużo rzeczy zarosło. Jezu, no. Dobra. Wbijamy do szklarni. To. Nic to też się sieje wszędzie, chociaż tam wiem, że ta metoda szybciej ci daje. Też sieje wszędzie, gdzie mogę. Bo teraz ja po prostu potrzebuję dużo jedzenia. Ale to nie, że to nie działa. Nie ma.
Patrzcie, wykorzystajmy motykę do końca. Nie ma. W ogóle fajnie, nie wiedziałem, że możemy biegać po zbiornikach wody. No patrzcie, jak się rozpędzę, to słyszę, tam po wodzie, ale to fajnie. Ile? 9. O, 3 chlebki. Patrzcie. Teraz jest dobrze już. Patrzcie, to patrzcie. Dobrze nie wiem. Co? To tak. O. Widzicie? A potem na dół. I can. Aha, szkło, szkło, szkło. Właśnie, zapominam. Ciągle zapominam, że ja robię tą szklarnię. Czy nie zapominam, po prostu zapominam wykopać piasek. Dobra. Okej. O Jezu, ile będzie tu piasku, ale fajnie. O Jezu, mi tam kamień przepali, zabierze cały ten do przepalania. Zrobię sobie kamienną łopatę szybko. Chyba że drewnianą, bo nie mamy. Dobra, lecimy szybko. Szybko. O, tutaj już koniec i dobrze. Potrzebuję tego. No. Co nie jest jeszcze tak ciemno? I stak. Stak 10. O Jezu. Dobra, szybko lecę. Stak 11. No to będę musiał pokopać więcej węgla, bo to jest mój cały węgiel. Tam, kurde, o tam. Widzicie, jest troszeczkę. No, jakby coś, jakby ktoś tak nie wiedział, tak a propos to węgiel daje, znaczy chlebek daje 2,5, 2,5, 2, 2,5, wiecie, tego coś, kurwa. No właśnie. No właśnie. To jest mój węgiel. Bo to było bogate złoże.
Jak będzie minimum 9, to wykopię, wiecie co? Dzień to zrobię blok, bo bez bloków podobno lepiej przepalać. Kurde, nie jest całe złoże. 7. Fuck. Jezu. Po prostu genialnie. Gdzie mi piasek? Dobra. Mamy 30 stona. Okej, lecimy. Dodziała przynajmniej, będę mógł wymienić to jedno. Aha, co ja robię? To idziemy to wymienić, bo na dziale dodałem taki prowizoryczny ten. Co to zrobię wyjście do działa? Lecę po drabinki i po trapdora robić. Najpierw trapdoor. Okej. I drabinki. Idealnie 3. I trapdoor. Okej. Co za tym to drzewo, gdzie to drzewo? Jezu, jaki gruby ten. Jak to się nazywa? Jaki ma gruby ten? Po prostu duże liście. Chyba kiedyś drugi jeszcze. Moje działo. Patrz, jeśli nie oglądaliście tego odcinka, to nadróbcie. Chwila prawdy i działo już teraz całkowicie okrąglone. Ty, dam jeszcze tutaj raptora, że niby tutaj da się wchodzić. O, w sumie mogę tak zrobić. Znaczy, o. Jak wyjdę potem. O. Dobra. O Boże. Tak, tak jest genialny. Tylko do kopalni nie będę miał. O Boże! Już widzę tą armię chlebków. Dynie to co chwilę mi się robią. To robią, powstają. Jak wolicie. Boże. Oh my god. Nadal nie wierzę, że ma tyle tych dyń. Nie, no właśnie dlatego.
21. Znowu, o Jezu, widzieliście? Kurde, myszka mi zjechała w się. Dyni się pojawiają, kurde, w 5 sekund. Dyni to nie potrzebuję może, ale dobra. 10 chlebków, ło. No bogato! Jak widać. No, dobra. Ja zrobię odcinek taki długi, jaki będzie trzeba, czyli będę ulepszał szklarnię. Jej. A, chciałabym wam coś powiedzieć. Wpadajcie na mojego Twitcha. Tak, na mojego Twitcha. Mam Twitcha, Twitch nazywa się Skelcio. Wpadajcie tam, tak, polecam. Może kiedyś tam będą streamy z Minecrafta, albo nie będzie, nie wiem. Ale wpadajcie, polecam. Obserwować, żeby wiecie, żeby no, wiedzieć, kiedy będzie stream. No. Też napiszcie w komentarzach Xmerkursi 01 super, ponieważ ma on ogromny wkład w naszą serię. Tak, ogromny. Za chwilę wam pokażę, jaki ogromny wkład ma on w tą serię. Dobra, chodźmy na dół. Naszą łapką. Oto jego wkład. Zrobił na razie dwie rzeczy, boże, co ja gadam, dwie rzeczy, ale nikt oprócz niego nie włożył, nie powiedział żadnego pomysłu. A jeśli ktoś ma, to sorry, bo zapomniałem czytać komentarzy, <laughs> typowo. Tutaj macie daty. Trochę minęło od tego, więc naprawdę polecam. No, nawet każę wam, macie. Nie no, żartuję oczywiście. Macie, no ale napiszcie tak w komentarzu, ok? Dobra. Zrobimy też trochę patyków jeszcze. O, jak się robiły bramki? Tak? Chwila prawdy? Tak. O Jezu, zrobiłem 3 idealnie. Takie, o Jezu, zrobiłem za dużo. 3, aha, 3 idealnie. No. Jak to zniknęło? O! No i tu mam takie wejście. No. Dobra. Stone miał być przerobiony na to.
Na bryki. O, i teraz wejdę tam na górę. Albo nie, ulepszę szklarnię. Tam to zrobię pomiędzy. No, to już zaczyna budować i wyglądać epicko. Jednak będę potrzebowała dużo. Ale ten most już zaczyna nabierać ten sensu, nie? Znaczy nie sensu, tylko tu ładnie wyglądać, nie? Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba ten most. Tak, mówię, że tak, robię dużo rzeczy, żebyś pisali w komentarzu, ale dobra. Nie, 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 nie. No. O Jezu! Ja nie wierzę, co tu się dzieje. Tu będzie wejście. Teraz będzie podwójne. No. Nie wierzę, nie wiedziałem, że szklarnia tak szybko, że ten, że jak to się nazywa, że to tak szybko rośnie. Boże. Oczywiście będę tą szklarnię powiększał. Że tam będę dalej już ściągał ją. Na razie to wygląda dość dobrze. A teraz bierzemy plony. Uuu, nice. Ta farma jest nice. Że dynia rośnie tu, to walnę tutaj wszystko. Gdzie? A nie, no chciałem więcej. Co, jako nie, bo ta dynia raz wyrosła, no to... Dobra. Jest dobrze. Kolejny ten, na kolejne chlebki. No, to szklarnia to już wygląda, ty. Ty, ja chyba sobie zrobię miniaturkę na ten, na odcinek ze szklarnią, bo ten zrobiłem taki, no po prostu wziąłem taki randomowy, jakiś taki, jaki był. O, w sumie. Dobra. Tam taki, jaki był, taki, jaki mi wybrał, bo tam klikałem F, F, 1, co nie? Żeby tam sobie tak zrobić, no to ten, no to teraz sobie. W ogóle ja miałem nożyce, tak pomiędzy odcinkami, albo na odcinku. Nie, to było pomiędzy, wziąłem nożyce i zrobiłem tą carved pumpkin dynię, co nie? Carved pumpkin dynię, masło maślane. No zrobiłem carved pumpkin, no to nie, i teraz nie są te nożyce. To jest dziwne właśnie, no dobra. Trzcina tu rośnie. Z dirtem się na razie nic nie zmieniło. Nie miałem czasu. Ale to jest, to chciałem powiedzieć, że jak to się nazywa? Że ważniejsze jest na razie szklarnia niż most, ponieważ mówiłem, że most robi dłużej, ale szklarnia daje mi jedzenie, a to, co mi daje, tylko wygląd. Więc dobra. Ty, w dzisiejszym odcinku, kurde, farmujemy tylko. Zauważyliście? Taki odcinek pożywienia. Chodzę i tak zbieram tylko te plony. No, po prostu potrzebuję jedzenia, ale też robiłem te rzeczy związane z mostem, no i te inne rzeczy.
No. Może... Dajcie mi tą siekierę. Czy to trwa 5 sekund. Kolejne... Ja mam już kolejne zboże, Boże. Ja mam <laughs> już, jak się zrymowało, ja mam już kolejne zboże, Boże. 15 chlebków, to jest jakieś... To jest jakaś magia. Prawie niedługo będę miał już stak dyń. No to w tym... Poczekajcie. Dobra, poczekajcie sekundkę. Tylko muszę coś... Może mi telefon gada, a nie na odcinku. Jezu. Dobra, nie no, w tym odcinku was żegnam. Elo.